króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, drogie dzieci, i każdego, kto właśnie w ten wieczorny dzień, w sobotę, chce odmówić krótką modlitwę, podziękować Panu Jezusowi, prosić Go i też przeprosić za to, co dzisiaj może uczyniliśmy złego. W sposób szczególny w maju pamiętamy o Matce Bożej, dlatego ją też będziemy prosili, by była przy nas, by nam pomagała. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Maryjo, Mamo i Królowo naszych rodzin, módl się za nami. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za to wszystko, co nam dzisiaj dałeś. Dziękujemy Ci, że Ty jesteś zawsze z nami, że Ty nas kochasz. Dziękujemy Ci za naszych rodziców, za rodzeństwo. Dziękujemy Ci za jedzenie, za mieszkanie, dach nad głową.
Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za to, że dzisiaj dałeś nam piękny dzień. Dziękujemy Ci też dzisiaj za dwóch nowych kapłanów, misjonarzy świętej rodziny. Dziękujemy Ci za diakona też, który dzisiaj przyjął święcenia diakonatu. Dziękujemy Ci za to, Panie Jezu. Chcemy Cię też przeprosić za nasze złe zachowanie. Przepraszamy za złe myśli, słowa, uczynki, za zaniedbanie dobra. Przepraszamy, Panie Jezu. I prosimy Cię, Panie Jezu, abyś był przy nas, byś nas ochraniał przed złem. Prosimy Cię o pokój na świecie i w naszych rodzinach. Prosimy Cię <clears throat> o zdrowie dla chorych, o radość dla smutnych, o wytrwałość w miłości do Ciebie i w służbie Kościołowi dla nowych diakonów, dla diakona Mateusza i wielu jeszcze innych. Prosimy Cię o wytrwałość dla księdza Piotra, misjonarza, i dla księdza Karola, misjonarza, którzy od dzisiaj stają się kapłanami, księżmi. Prosimy Cię, Panie Jezu, o opiekę aniołów stróżów, by nikomu z nas nic złego się nie stało. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. I prośmy jeszcze za naszych rodziców. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas i za wszystkich zmarłych. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. I na zakończenie wspólnej naszej modlitwy przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Kochani, bardzo Wam dziękuję. Dziękuję najmłodszym dzieciom, dziękuję babciom i dziadkom, mamusiom i tatusiom, wszystkim i waszemu rodzeństwu za to, że jesteśmy przy Panu Jezusie. Pan Jezus bardzo chce błogosławić całemu światu. To znaczy tak jak się modlimy. Błogosławić to znaczy tam, gdzie są choroby, dawać zdrowie, tam, gdzie jest wojna, wprowadzać pokój, ale Pan Jezus potrzebuje do tego nas, potrzebuje naszej modlitwy. Im więcej będziemy sercem modlili się i prosili, tym więcej będzie zdrowia, tym więcej pokoju, tym więcej będzie w nas radości Bożej, takiej jaką jest nam posyłana każdego dnia z nieba. Dlatego wytrwajmy w tej modlitwie codziennie około dziewiętnastej trzydzieści. Wytrwajmy i módlmy się. Bardzo Wam dziękuję więc za każdy dzień. Życzę Wam dzisiaj spokojnej nocy i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem. Dobranoc.
Nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy miłości, mądrości.